Cześć, tu Seba z Męskiego Zacięcia. Wiecie co? Ostatnio oglądałem film Gran Torino i w jednej ze scen patrzę, a na półce stoi talk Clubmana. E, od tego właściwie przygoda kosmetyczna dla rynku fryzjerskiego firmy Clubman Pinaud się zaczęła. Od talku barberskiego, czyli sproszkowanej skrobi z wieloma dodatkami, takimi jak tlenek cynku, który działa antybakteryjnie, alantonina czy bepantenol, który działa kojąco na skórę. Barber będzie cenił ten produkt za, za to, że usuwa wodę i tłuszcz ze skóry, więc e, wykańczając naszą fryzurę, czy zabieg pielęgnacyjny zarostu, czy zwykłe trymowanie, usuwając wodę i tłuszcz ze skóry, pozbawiamy się w bardzo szybki sposób włosów. Bardzo cenię i lubię ten produkt za jego klasyczny zapach piżma.